100 kg na sztangę, 100 kg na sztangę. Kamil Śmierzyński wykona za chwilę swoje drugie podejście. Wysokość 9. Panie Marku? 5 kilo więcej? Dychę. Wow, proszę, brawo. Sztanga gotowa, bardzo proszę, Kamil Śmierzyński. Do 110 Bartłomiej Bendyk się przygotowuje. Walcz! Ach, drodzy Państwo. Brawo, brawo, oczywiście to młody zawodnik, a zobaczcie w ładnym stylu. Myślę, że trener piątkę mi pokaże, czy 7,5? Tak myślałem, 7,5. Tak mi wyglądało, że jeszcze go na tyle stać. 110 kg, panowie, Bartłomiej Bendyk, wysokość stojaków 7. Do tego samego ciężaru przygotowuje się Filip Kowalewski. Wysokość 7, ciężar sztangi 110 kg. Bartłomiej Bendyk, Zamek Kurzętnik, klub sportowy. 110 kg, Bartłomiej Bendyk. Sztanga gotowa, bardzo proszę, Bartłomiej Bendyk. Podejście, o, teraz bardzo ładnie, podejście zaliczone. Ciężar pozostaje, panowie. Filip Kowalewski, tylko rzucimy okiem, jaki ma wysokość stojaków. Wysokość 10. Bartek? No właśnie.
Sztanga gotowa, bardzo proszę, Filip Kowalewski. Aleksander Romanowski się przygotowuje do 135. Popatrzmy. Podejście, no właśnie, tak jest, tak myślałem. Nogi, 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 Filip. 135, panowie. Aleksander Romanowski. Wysokość stojaków 6. A my czekamy na decyzję trenera i Filipa. Filip. Zostawiamy czy podnosimy? Filip. Proszę o podanie trzeciego podejścia. Sztanga gotowa, 135 kg, Aleksander Romanowski. Filip. Czy Filip mnie słyszy? Walcz, walcz, walcz! Brawo, brawo, Aleksander Romanowski. 140 kg na sztangę, panowie. Proszę, Tomasz Miloch. Tomek Miloch miał wysokość stojaków 8. Aleksander Romanowski. Ile, Olek? Tomasz Miloch, popatrzmy, 140 kg. No myślę, że Tomek zostawimy. Oczywiście będzie powtarzał ten.
160 panowie. Sztanga gotowa. 160 już mówiłem. Ryszard Kałamarz. Rysiu Kałamarz, 160 kg. Daniel Gil się przygotowuje. Dawaj, dawaj, Rysiu. Oj, walczy, walczy. No, co nasz prezes? Uwaga. Dobry, Rychu, jedziesz. Myślę, że z trzeciego zrezygnuje. <laughs> 5 więcej. No proszę. Mimo wszystko prezes ma jeszcze siłę. Ciężar zostaje, panowie. Daniel Gil wykona za chwilę swoje drugie podejście. Wysokość na pewno macie odnotowaną, bo ja nie mam. Do 170 Krzysztof Celiński. Podejście niezaliczone, ale myślę, że jak się Daniel spręży, skupi, będzie szansa. Panowie, dychę dokładamy. 170 kg. Daniel, zostawiamy oczywiście ciężar. 170 teraz.
No i popatrzmy. Obydwaj zawodnicy z Łukowa. Nie udało się Danielowi. Zobaczymy, jak na to Krzysztof. Ale Krzysiu było widać, że jest mocny. Daniel wiemy, że miał drobną kontuzję. Dopiero wraca do formy. Krzysztof Celiński, 170 kg. Przygotowuje się Dariusz Sosnowicz. Drodzy Państwo, czapki z głów. Ups. Ma koment, no właśnie, tak widzę. Ale myślę, że to nie zdeprymuje Krzysztofa, jeszcze piątkę dorzuci, ale poczekajmy. To jest jego decyzja. To jak jest? Zaliczone? No właśnie, przepraszam najmocniej. Brawo, brawo Krzysiu, podejście masz zaliczone. Błąd sygnalizacji, już informujemy. Tak jest. Znowu z parafką. Sprawdźcie sygnalizację teraz na sucho. Sędziowie, proszę nacisnąć białe światełka, wszyscy równo i sprawdzimy sygnalizację. No wszystko dobra, pasuje. Krzysiu, właśnie. I panowie, rozpoczynamy trzecie podejście. Ciężar sztangi 80 kg. Dariusz Sosnowicz wykona trzecie podejście.
Sztanga gotowa, bardzo proszę. Do 87,5 Janusz Salwin się przygotowuje. Prosimy obsługę o koncentrację. Ale podziękujmy brawami każdemu zawodnikowi. Trzecie podejście, jak mówiłem, dla samego siebie, ile Bozia dała.